Gra przeglądarkowa, prosta, która się nazywa Polityczna Droga. O niej właśnie będę dzisiaj opowiadał, a zrobimy ją wspólnie z AI. Właściwie to ja mam pomysł, ja mam projekt, jakąś wizję tego wszystkiego, a wspólnie z AI zakodujemy projekt. Popatrz proszę, jak to zrobiłem. W naszym kraju ostatnio bardzo dużo się dzieje, a dużo złego. I jak tak popatrzyłem na tych, którzy startują w wyborach, o wiecie jakich, zresztą czy te, czy tamte, co za różnica, to naszły mnie takie negatywne myśli i stwierdziłem, że zrobię grę, która pokaże polityczną drogę. Przynajmniej taką grę prostą, początkującą. Jak widzisz, miałem pomysł, to jest opisany pomysł i ten pomysł rzuciłem do sztucznej inteligencji. Ja mam płatną wersję czata GPT. Współpracowałem przy tym projekcie z czatem GPT o4 Mini High. Jak widzisz, na początku rzuciłem pomysł, z grubsza go opisałem. No i znalazłem podpowiedzi ze strony, otrzymałem podpowiedzi ze strony czata. Zaczął się pytać o to, jakiego rodzaju ma być gra, jaka ma być technologia zastosowana. Wyjaśniłem, że chodzi mi o prostą grę przeglądarkową, JavaScript, CSS, HTML, czyli trzy technologie takie standardowe, połączone ze sobą. Uzyskałem wiele podpowiedzi ze strony czata dotyczących tego, w jaki sposób tą grę zrobić, ale też w jaki sposób ją potem jeszcze ewentualnie rozwinąć, zresztą przemyślę to. I na początek gra ma się składać z tego, że spadają trzy rodzaje karteczek, na dole jest człowiek, ten człowiek to oczywiście polityk, można go też zastąpić polityczką, jak wolisz, no ale jak sami widzicie, tych polityków jest zdecydowanie więcej niż polityczek, więc wziąłem polityka, ale to tylko oczywiście kwestia zdjęcia. Jak już ustaliliśmy, w jaki sposób ten projekt ma wyglądać, w jakiej ma być zrobionej technologii, tutaj były różne podpowiedzi. Poprosiłem o przygotowanie struktury projektu. Został stworzony też podstawowy kod. Ten kod Działał i owszem, może ja pokażę tą grę. Ona w wersji tej teraz już powiedzmy, że ostatecznej na dzisiaj wygląda tak, że mamy spadające karteczki, zbieramy te karteczki i jeżeli zbierzemy króle, to zostaniemy prezydentem, bo zależy nam tylko na władzy. Jeżeli zbierzemy takich, jak widzisz, staruszków, o tutaj jest ten staruszek, jak zbierzemy takich staruszków, to wtedy zostaniemy, no właśnie kim zostaniemy? No zostaniemy kimś, kto przyjmuje mieszkania od starszych ludzi, nie wchodząc w detale. A z kolei jeżeli zbieramy kosmitów, jeżeli uzbieramy tych kosmitów bardzo dużo, czyli mówimy prawdę, czyli jest to równie prawdopodobne w polityce jak właśnie pojawienie się kosmity, mówienie prawdy, to tylko zebranie wystarczającej liczby kosmitów spowoduje, że zostaniemy po prostu uczciwym człowiekiem, bez władzy i bez pieniędzy, ale uczciwym człowiekiem. Ok, tak wygląda gra. Wróćmy tutaj do naszych opisów. Został przygotowany kod. Ten kod po tym, jak go wpisałem, w miarę nawet działał, gra działała, ale brakowało obrazków, więc poprosiłem sztuczną inteligencję o obrazki, o wygenerowanie obrazków. Jak widzisz, uzyskałem takie obrazki. No trochę jest problem, bo po pierwsze jednego obrazka brakowało, bo o ile jest kosmita, jest król, powiedzmy, ale brakuje nam tutaj jeszcze staruszka, czyli czerwonego obrazka, czyli tutaj, no i też widać, że to jest wszystko na jednym zdjęciu, nie chce mi się ciąć, szczególnie, że te dwa są bez przezroczystości, te są z przezroczystością, no ale rozumiem, że to był mój błąd, więc poprosiłem sztuczną inteligencję, żeby wygenerowała oddzielne pliki, czyli na bazie tego, żeby wygenerowała oddzielne pliki. Niestety to się zupełnie, ale to zupełnie nie udało. Pozwól, że pokażę. Uzyskałem po podziale, uzyskałem o tego typu pliki, czyli on to po prostu pociął ten obrazek proporcjonalnie i uzyskałem no coś, co się zupełnie do projektu nie nadaje. Więc stwierdziłem, że trzeba podejść do tego inaczej, do tej politycznej drogi. Trzeba by mu opisać dokładnie, co ma przygotować, czyli żeby przygotował każdy plik po kolei. No niestety, jak przygotował każdy plik po kolei, okazało się, że te pliki po prostu nie działają.
Więc kolejnym krokiem, który musiałem zrobić, to było krok po kroku opisywanie wszystkich postaci. Jak widzisz, tu mam postać tego człowieka, który chodzi na dole w pliku. Mam kilka jego wersji. Tutaj mam staruszka. Z tym staruszkiem w ogóle był problem, bo nie chciał mi wygenerować. Napisałem takiego prompta. Poproszę w przezroczystym tle czerwona karteczka, staruszek, przygarbiona postawa starego człowieka, może być w ręce z drewnianą laską, którą się podpiera. No i uzyskałem odpowiedź, że on bardzo przeprasza, ale on nie może wygenerować, ponieważ ta prośba narusza wytyczne dotyczące treści. Zapytałem, co jest nie tak ze starym człowiekiem, uzyskałem tylko <laughs> informację, że to narusza wytyczne dotyczące treści. Ok, zmieniłem nieco zapytanie i wtedy mi wygenerował tego staruszka, wygenerował też mi kosmitę i drugiego kosmitę, bo zobacz, tu staruszka miał wygenerować z laską i jak generował kosmitę, mimo że ja go nie prosiłem o to, to od razu tutaj mu jakby rękę przedłużył, tak jakby z taką laską. Co prawda może kosmici mają takie <laughs> przedłużone ręce, nie wiem, nie widziałem kosmity, może ty widziałeś, widziałaś, to podziel się tą informacją. W każdym bądź razie poprosiłem o kolejnego kosmitę, uzyskałem teraz już całkiem fajnego kosmitę, uzyskałem też króla, no i efekt był taki, że miałem już obrazki, ale nie miałem jeszcze żadnych plików dźwiękowych, więc poprosiłem AI-a, słuchaj, zrobiłeś obrazki, to teraz przygotuj pliki dźwiękowe i jakiż byłem zdziwiony, jak się okazało, że on po analizie analizował, analizował, analizował i wreszcie zaczął w Pythonie tworzyć kody. Pierwsze kody były błędne, to nie chciało działać, potem kody już były ok. Pierwsze pliki wygenerował w formacie WAV, ja potrzebowałem MP3, co prawda mogłem wziąć po prostu, przerobić na przykład w Audacity MP3, Wave'a na MP3, ale po co, skoro współpracujemy? No i się okazało, że napisał kolejny kod w Pythonie, kod, który wygenerował faktycznie pliki w formacie MP3. Szok, dla mnie po prostu szok i niedowierzanie w tym momencie było. Co prawda były tam pewne błędy w kodzie JavaScript, dlatego że ta strona trochę się wieszała, więc poprosiłem go o, znaczy podesłałem mu z konsoli, czyli jak uruchomisz, to oczywiście w konsoli możesz sobie pokazać błędy, tak. O, jeszcze coś tam się pojawia, ale to są, przepraszam, przecież to nie chcę pokazać Ok, dobra, pokazujemy tutaj. To jest nasz kod gry. No i teraz jak pokazujemy w konsoli, to jak widzicie, błędów, ostrzeżeń nie ma, gra sobie bardzo fajnie chodzi. Było tam kilka drobnych błędów, ale on je bez problemu poprawił. No i efektem tego wszystkiego jest zrobienie tej gry. Przyznam, jestem pod bardzo dużym wrażeniem, bo zajęło mi to jedno popołudnie, to znaczy projekt wymyśliłem gdzieś koło 16, jest 18:21, czyli 2 godziny i 20 kilka minut wspólnie z AI-em robiliśmy to zadanie. Gdybym miał sam napisać tą grę w JavaScript, pokażę może, jakiego rodzaju to jest kod JavaScript, szczególnie ten plik player. Jak widzicie, tu wersje old właśnie są z błędami, szczególnie ten plik nie player, a game.js. Całkiem, całkiem rozbudowany plik, pisał wszystko oczywiście tworząc klasy. Te dźwięki, które być może słyszysz, to są właśnie dźwięki, które wygenerował. Oczywiście to nie jest tak, że to są jakieś super dźwięki. O, spróbuję podsunąć tam mikrofon. Tak, nie są to jakieś super dźwięki, ale jak do takiej prostej gry wystarczą, a poza tym można by nad tym popracować potem dalej. Ok, no dobrze, no to życzę powodzenia w robieniu gier. Dodam, że ja tą grę umieszczam na stronie wydawnictwa poswojsku.pl, gdzie jak będziesz chciał, to możesz sobie wejść, pograć, a także zobaczyć całkowity kod, już ten ostateczny, ukończony. Pozdrawiam i zapraszam na kanał Poswojsku na kolejne fajne filmy, a jakbyś mógł, mogła dać lajka. O, jak widzisz, właśnie ktoś się został chyba królem. Tu jeszcze trzeba by dodać właściwą ikonkę, to są detale oczywiście do dopracowania. W każdym bądź razie, jakbyś dał lajka, jakiś komentarz, będę bardzo, bardzo wdzięczny, bo to pomoże mi budować kanał i fajne filmy na nim. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam.